Witam, gram w Bed Wars, życzę wam wszystkich niemiłych świąt, najgorszych świąt, <laughs> znaczy żartuję, ale bra, grałem dosłownie przed chwilą rundę i wszystko było super, mhm, wszystko szło dobrze, miałem właśnie emeraldy, miałem właśnie kupować zbrojkę i nagle mnie wywaliło. Z ośmioma emeraldami, chyba czterema diamentami, chyba miałem pół staka złota, jakby bra. Jakim cudem ten typ mu tak szybko rozwalił beda? He? Jakby, co? Bro. Bro, jakby... Spadasz. Ale jakim cudem tak szybko rozwalił szary bed? He? Coś tu jest nie tak. Bo w to nie wierzę. No man, no. Pff. Yo, easy. Ty myślisz, że sobie poradzisz? You think you can beat me? Dziękuję, do widzenia. <laughs> To było trochę niemiłe. To się wrzuci do montażu, to się wrzuci do montażu. Właśnie chciałem zrobić coś w rodzaju montażu, ale nie wiem, jak to zrobić. Musiałbym jakoś tak zrobić tak, że jakby audio z tego i tego jakby oddzielić, ale... Hmm. Nie wiem, zobaczę. Ten szary, trochę się boję. Bo coś tam pisali, że no, no, grałem na cheatach, jakoś mnie nie zbanowali. Nie wiem, czy ludzie serio teraz na cheatach lat latają, ale na to wygląda. Jej. Miejmy nadzieję, że mnie to nie spotka. A, czyli tutaj będzie zielone. Mam nadzieję, że ktoś szarego pokona. Serio? Klikałem spację. Ja... Moja spacja działa? Działa. Mój tab czasem nie działa. Nie wiem czemu, może moja klawiatura jest już za stara. Ale jednego jestem pewien. Moja spacja działa. Co tu jest nie tak? Dobra. Więc zostałem ja, szary i zielony. Jacka pokonam. Enemy test, trochę się boją. Pokonał go w przeciągu nawet nie pół minuty. Nie wiem jak. Nagle do mnie przyleci na bihopie. Będę się śmiał, ja to wrzucę. <laughs> Bo to będzie śmieszne. Ale mam nadzieję, że tak nie jest. Dobra, ten typ. To trochę podejrzane. I mean a little. Dude.
E. E. Podejrzane. Czemu mi się wydaje, że ten typ ma jakieś wspomagacze? Czemu mi się coś tak... Nie. On po prostu jest bardzo dobry. To na pewno to. Mhm. sto procent. Na pewno nie jest na jakichś wspomagaczach. Co nie? Umrzesz? Nie, zrobisz water bucketa. Okej, dziękuję, żyję. <laughs> Tu zawał. Ja wiedziałem, że on to zrobi, znaczy... O, tam. Widziałem go. I saw him. Dobra, musimy kupić jak najszybciej rzeczy. Za mało. Potrzebuję więcej. Give me stuff. Dziękuję. Znaczy to mi w sumie i tak nie starczy na zbrojkę ani nic, ale kupię sobie pułapki. On się wystraszy, pójdzie sobie. Ja będę żył moje szczęśliwe życie. Mhm. Albo takie mniej trochę szczęśliwe. Dobra, nieważne. <laughs> Lecimy do bazy. Mam nadzieję, że on się nie umie budować. Chociaż tyle, proszę. Please, typie. Dobra. Ten, ten czerwony mnie bardzo nie lubił, ale mniejsza. Kupimy to, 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 to. To. Dobra, to tyle mogę kupić. Wystarczy mi. Jeśli go nie pokonam z tyloma rzeczami, będzie coś nie tak. How the fuck? Jak ty... Jak ty się... Jak on się tu znalazł? Jak ty... Jak ty... Czy on... Skąd on się wziął? He? Przecież tu nie ma nigdzie mostu. Skąd ty się wziąłeś? What? Ja bym go widział. He? Fly mam. O, czaję, czaję. Dobra. No man, to jest coś nie tak. To jest podejrzane. Nie wiem czemu, ale mówię, że nie ma szans, go tu wcześniej nie było. Dobra, tu jest wełna. Tu jest wełna. Dobra, czekaj, muszę go rozwalić. Powoli do przodu. You know, you know. Nie wziął na pewno diamentów, więc chociaż tyle. Czemu mi się mapa nie wczytuje? Nie podoba mi się to, zaraz mnie znowu wywali. Będę miał tyle rzeczy i mi po prostu wywali. Ten typ wygra jakby nigdy nic. Bro. Bruch. No, on ma ity? On ma ity.
Okej, jedno serce. G G, G G. Okej. No co to za protkur? I łatwo. <laughs> Sprawiedliwa wygrana G G boys. Ta gra się stała taka spocona. Stary typ ciągle jakoś niszczy nożycami, stawia znowu blok, ja go po prostu pokonuję spychając. Gość mówi, że mam cheat. Ja nie wiem, co się dzieje. I don't care. Ja chcę po prostu pokonać ludzi w grze komputerowej. Chcę nagrać odcinek dla moich widzów. Dude. Nie, nie wiem, po co, po co tak bardzo komplikujecie tą grę. Gość się stara, nie wiem, ciągle stawia, to robi to samo. Ja go po prostu spycham, on nie wie, co się dzieje. Be gone. On ma T N T. Albo kupi. I guess. Dobra. To wystarczy. Co? On na mnie leci? On na mnie leci, dobra. Teraz spadniemy do Voida. Pójdziemy go zabić, bo to jest rep... Nie przeczytam tego. Nawet nie będę próbował. Po prostu go zepchnę fireballem. <laughs> No bo najlepiej. Jak można w inny sposób kogoś zabijać? On się wrócił. Albo mi ścięło, mi ścięło. Boże, nie. Nie. Well. No, dobra, jak mnie wywali, to mnie wywali i będzie koniec odcinka. I don't care. Było ok. Było ok. Nie mogę już nic zrobić. No, dziękuję, gro. Dziękuję. Mogę... Piszę, że mam neta. Proszę. Rejoin. Nie. Okej. Okej, to, to by było na tyle. Jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka, suba. I nie powiedzcie mi, że to przeze mnie. Dude. On mnie wysadził? Chcę wiedzieć, co się stało. Ja... He. Gdzie on jest? Chcę, chcę zobaczyć, no teraz na spokojnie pokonam tego typa. To było sprawiedliwe. To jest normalne. Dobra, te, ja chcę, ja chcę tylko... Dobrze, dziękuję. Pokonaj go. Dobra. Żegnam. No, ja nie wiem. Bye.